A w dzisiejszym odcinku
Żegnamy się z naszymi partnerami Tomem za pomocą żółtej chusteczki podziału. Bye. Oraz z Bobem, także żółtą chusteczką podziału. Żegnajcie na zawsze, przyjaciele. Do, do zobaczenia. O, B B za pięć minut. Robimy C P pięćdziesiąt cztery. Oraz naklepiemy brzydkie ziemniaczki. Zapraszamy. <laughs> Siema, witam was w trzydziestym ósmym odcinku serii Zagrajmy w NosTale. Ja jestem freedamian, a wraz ze mną jest Narloszek.
witamy.
<laughs> Dobra, ym, jak widzicie, mam tutaj krzaczka, ym, którego dostałem od dobrego przyjaciela, który mi pomógł bardzo e, troszeczkę się wybić. Mm. <laughs> Oraz e, skuter, tak, w końcu mam skuter, mam, mam czym jeździć. E, sobie, prawda, wejdę. Skuterek będę sobie jeździł, prawda, co prawda. Mm. Dałem perłę. E, ja muszę spłacić, spłacić jeszcze ten skuter, ale w kit. Ważne, że jest. Dobra, chodź do C P już.
No, zaczynamy.
Ja już wejdę pierwszy. E, mapkę do tego C P, znaczy się jak do niego dojść, macie w opisie filmu. Tam macie jak, jak wszystkie C P przejść pierwszego aktu oraz a dalszych aktów, ale... O kurde, co to jest? Ja jadę dalej.
No super, najlepiej mnie zostawić.
Przepraszam. Ale ty.
Z tego co pamiętam, to jest jedno z tych trudniejszych czasoprzestrzeni do, do tego levela pięćdziesiątego piątego.
Okej.
C P pięćdziesiąt pięć jest najtrudniejsze, ale to jest zaraz po tym.
Okay. No.
Tu będą chyba, tam pod koniec będą takie trzy duże bossy, które trzeba będzie naklepać. Miejmy nadzieję, że damy radę.
Tak jest. Dobra. No wcale nie są takie, takie, takie ciężkie do pobicia.
Aha, tu trzeba jeszcze ubić to. No nie, to nie jest trudne, ale ta reszta... Zobaczysz, no zobaczysz sam bossy.
O, ja sobie już założyłem tutaj na pięć cztery ten antyczny, piękny, diamentowy pierścień. Zostało mi jeszcze na pięć pięć do założenia tą bransoletę, co tutaj mam. Tutaj. Oraz kupiłem sobie jeszcze tam kapelusz ten. O kurde, nie ogarniam. Tutaj nie ogarniam. Um, taki kapelusz na trzydzieści dni. O. Azjatycki. Później sobie kupię jakiś taki na stałe, ale po prostu był tani, tani był. Dlatego go kupiłem. Ktoś wystawił go tam za ileś tam K. Nie pamiętam za ile, ale tanio. Bardzo tanio. Dobra, chodź dalej, idziemy.
Okay.
Yy, nerwowy kamienny piechur. O, nawet dostanę tutaj za ten... O, fajnie. Dobra.
Tutaj mamy te misje wszystkie, co są od z kremu. Bo miałem z kremu podostawane misje. I... Za nie się, za nie się pieniążki dostaje, nie? Jak są mis-, misje na kremie. Ogólnie to ja chciałem powiedzieć, że expię w ogóle na kremie jak level. Teraz na razie do sześćdziesiątego praktycznie będę chyba expił na kremie, bo tam się dobrze expi.
No i piórka dropią przy okazji, będzie można skorzystać.
O, no dokładnie. A piórka teraz, jak wiemy, są drogie. I... można na nich zarobić. Ale ten, giliony spadły w dół ostatnio.
Nie wiem, nie widziałem.
A ja właśnie wiedziałem, bo gilion wcześniej był po jeden K K, pamiętam, że ktoś dużo zbierało się tych gilionów, ale teraz, teraz one się zrobiły tańsze i teraz one są po, po dwieście, coś, dwieście pięćdziesiąt, trzysta jakoś tak teraz są taniej.
A. Tak przybijają ceny.
No, dziwne trochę to. Powinny być stałe ceny, a nie jakieś pozmieniane co chwilę. Straszne.
No chociaż nie zawsze, no nie zawsze jest tak źle. Dla tych, co kupują te gilony do własnej korzyści, to im to się pewnie podoba, ale ci, co którzy chcą sprzedać i chcą zarabiali na tym, to pewnie teraz płaczą.
O.
Wezmę punkty.
Dobra, ja idę dalej już. O. Trochę dziwne to C P. Z tymi, z tymi.
No jeszcze jedno takie i potem przechodzimy do nowego.
Wow! Ale mi H P zjechało, jasne, to idę dalej.
No bo one mają truciznę, z tego co pamiętam.
Truciciele!
No. Zabierają dziesięć procent tego, co uderzą.
O.
Czyli niezależnie od tego, ile mamy życia, nie?
O, super. Nie powinienem sobie lurać tutaj. Bo mogę się trochę zdziwić. Ty, można zapać tą... A nie, a nie, ty. Tą czarną galaretkę można zapać, nie?
Hmm. No, słaba jest.
Ja bym chciał mieć niewidzialną galaretkę. <laughs> Ona ma sto, na sto procent trasy na wszystko. Bo patrzyłem ostatnio. <laughs>
Dla ciebie jedna skrzynka i dla mnie jedna. Weź sobie jedną skrzynkę.
Skrzyneczka, co prawda, bardzo ładna. Otwieramy.
Szajs.
Gilion.
No, a ja dostałem sztabkę.
Gilion. To się mówi Gilion, tylko Gilion.
O, musimy porozwalać te potworki.
Tak samo jak z tym, z, z cukrem wanilinowym. Przecież ten cukier nie nazywa się wanil, wanilio, waniliowy, tylko wanilinowy. Też
Ty nie bądź taki mądry.
ja przez całe życie żyłem w przekonaniu, że ten cukier nazywa się waniliowy, a ten cukier nazywa się wanilinowy. To jest po prostu skandal. Tyle mam do powiedzenia. <laughs> Zakręcę to C P trochę. Ua.
Spojrzmy na, na statystyki. A, on nie ma odporności, tylko ma... Eee, bla, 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 coś tam ma. Został mi jeszcze jeden nos handlarza medal. I wtedy będę musiał... Będę chciał coś wystawić większego takiego. Pięć piórek. Ogólnie to ja tak teraz tak wchodzę sobie na różne, na różne postacie. Nie tylko na wojownika. Ale yy, do, do którego levela, jak myślisz, tak będę expił sobie na kremy? Będziemy expili na kremy.
Pragnę zauważyć, że masz, nie wiem, nawet i ćwiartkę życia.
Właśnie. Dlatego właśnie pożywiam się kurczakami, by uzupełnić moje zapasy, chciałem powiedzieć drewna. <laughs> Życia.
<laughs> Aha, tylko ja ciebie ostrzegam, mamy po jednym życiu, nie?
No właśnie widzę. Także...
Aha.
Ale ja nie mogę dednąć.
Pilnuj tego.
Będę tego pilnował.
Lepiej tego pilnować, bo nas załatwią i będzie potem wstyd się pokazać na mieście.
Co? Tak. Już mam ile? Już mam trzynaście tysięcy. sto trzydzieści tysięcy. sto trzydzieści jeden tysięcy reputacji. Muszę mieć sto siedemdziesiąt. Właśnie, wiecie, że się zmieniły te te? Może już nazwy?
Nas.
Na przykład z tej świnki to teraz jest schabik na przykład. Albo yy, te reputacje to na przykład jeden kierownik budowy, tak? Zamiast...
Zamiast nos, a z elity zrobili e, miotacz wacików.
Co to w ogóle są za, prawda, że tak powiem, nie będę się wyrażał w tym, prawda? No, bez kitu, miotacz wacików.
Nudziło im się.
Oni chyba naprawdę <laughs> coś... Powiem tak. Po, prawda...
O, dla mnie coś, prawda?
Nie, nie wiem, co oni biorą, ale... Miotacz wacików jest schabik zamiast... W ogóle świnka była ładna nazwa i zmienili na schabik. Może jeszcze odmienią to, nie wiem.
Nie, wątpię.
Przykro. Będę płakał po nocach. Kurde, to tak...
<laughs> Trzeba się z tym pogodzić.
Ja się nie ja będę strajkował. <laughs> Strajk głodowy. Nie, głodowy jest głupi. Bo nie można jeść. No logiczne, nie? Brown. Co prawda duży eliksir. Mm. Złodziej.
Jo, <laughs> nie, nie mam miejsca, żeby go podnieść. <laughs> Jestem załamany.
Biedny człowiek. Mogę sobie skoczyć w skuterek i będę sobie tu jeździł?
Nie masz prawa. Nie zostawiasz mnie samego z nimi.
Ja będę sobie tu, ja będę sobie tu wokół jeździł.
Z tymi ziemniakami. To są ziemniaczki.
Ziemniaczek, ziemniaczek, cebulaczek. No, no kumpel zdech.
Pieprzony nas kumpel. Jedź go. Mini Jackpan był lepszy.
Chociaż mój też zaraz umrze. <laughs>
Biedny Jack. Biedny ten. Jak to jest? Super święty krzakogon.
No, to jest to samo co Tori.
Ja?
Mhm.
Co, co ty wiesz o Tori?
Ja akurat wiem bardzo dużo na temat Tori.
Ile jeszcze zostało tych pomieszczeń?
Dwa.
Dwa pomieszczenia.
Z tego co widzę.
Nie chcę mi się jej bić, ja sobie tu usiądę koło tobie, koło, koło ciebie. Koło ciebie, ciebie, ciebie. Hm. Bo w następnym odcinku powinniśmy już robić S P. Także pamiętajcie, że macie oglądać ten następny odcinek. <laughs>
<laughs> Dyktatura.
Musi być.
Nie mów tak, bo cię zostawię.
Hmm. Zabiorą mi nos partnera.
Okej. trzydzieści pięć sekund. A weź ty się lecz, bo zobaczysz, na bossie cię rozwalą.
Ja jestem bardzo dobry, uleczony człowiek. Sepoty tutaj. Aaaa, zabiją mnie!
No właśnie.
Szybko!
Czemu ty nie używasz eliksirów?
Bo ja jestem, prawda, bardzo mocny, prawda? Dobra, już.
Mnie też zabiją i będzie.
Będę używał eliksiru, dobra. Ja chciałem być koksem, ale mi się nie udało.
Bywa.
Ichu. W końcu.
Dobra.
Dużo tych kamieni, coś jedenaście aż? Jo, co to jest?
Do zła niechęci, miłości i szczerości, dobrej pamięci i prawdziwości dla
Ziomek, pamiętasz? Ty to znasz od podszewki, maniurki, kolendy i te wszystkie polewki. Te numery, które wycięliśmy, morda. Aż mi się nie chce wierzyć, że to prawda, morda. Ziomek, prawda? Ty to znasz od podszewki, maniurki, kolendy i te wszystkie polewki. Te numery, które wycięliśmy, morda. Aż mi się nie chce wierzyć, że to prawda, morda.
Jest coś trwalszego w życiu niż dziwki i forsa. Na przykład spróbuj z banknotem usiąść i spalić lolka. Sobie wyobraź, ty i banknot ujarani, a wokół ty i banknot to i nic. Cztery ściany, many cwany w ten świat. No i ma w butach słomę, dlatego pchamy ten rap. Tu na bałutach z moim ziomem, mój ziom, czyli brat, rodzina krwi do mych honoru. Jeśli wierzysz w ten szlak, to w kpinach złych ludzi ignoruj. Przyjaźń albo hajs, hajs, za przyjaźń przestań. Nie mając nic, wiem, że mam wciąż się do kogo odezwać. Sprawdź, czysta energia, ostry, kocham tabasco. Jesteśmy w trasie dłużej niż w Polsacie Słoneczny Patrol. Nie kupi tego banknot, bo życia się nie wróci. Przez kolejne miasto tak płynie rap dla ludzi. Tu dziś sprawdź to, to dla przyjaciół knocie.
Bo jak na razie jesteś tutaj sam, z banknotem.
Ziomek, pamiętasz? Ty to znasz od podszewki, maniurki, kolendy i te wszystkie polewki. Te numery, które wycięliśmy, morda. Aż mi się nie chce wierzyć, że to prawda, morda. Ziomek, prawda? Ty to znasz od podszewki, maniurki, kolendy i te wszystkie polewki. Te numery, które wycięliśmy, morda. Aż mi się nie chce wierzyć, że to prawda, morda. Każdy ma swoich ziomków takich, na jakich go stać. Nie o hajs tutaj chodzi, tylko co im możesz dać od siebie. Ziomek pójdzie za tobą, jeśli jest ciebie pewien. Ja tam nie wiem, dziś nagrywam z raperami z innych stron. Nie jesteśmy ziomkami, choć oni mówią do mnie ziom. Elo, pasuje, ja tam inny styl szanuję i inne miasta. Zip skład, Warszawa przez Poznań, kasta do Łodzi Tabaska. Mam wielu ziomków, którzy nie słuchają rapu, nie obchodzi mnie to. Dla dobrych chłopaków jesteśmy tacy, jacy chcemy być. Żyjemy właśnie w taki sposób, w jaki chcemy żyć. Gdybyśmy byli tacy sami, to byłby koszmar. Jestem sobą, nie udaję i tak ma pozostać. Jeszcze jedno na rozchodne, szanuj to co masz.
Dobra, to jest skoczmy, nie?
Żyj mocno, kochaj mocniej i zachowaj twarz.
Oj, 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 oj. Ja je rozwalę.
Co to miało być? Ej, ej, what the fuck?
Co prawda.
Wy to, wy to widzicie, co to ja widzę? Co, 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 co? Patrzę na naszą misję, co mamy teraz.
C P pięćdziesiąt pięć. Nie rozumiem twojego zdziwienia.
E, bo ja chciałem jakąś misję tutaj zrobić, żeby oni się, prawda, nie zdziwili, że tak, taki krótki odcinek, mm, co prawda, co my teraz poczniemy. Mm. Powiedz mi, co mamy teraz zrobić? Może kogoś...
Ja ci powiem, co zrobimy.
Kogo naklepiemy?
Yy, zakończymy odcinek
Dobra.
skromnymi pozdrowieniami
Tak.
yy, dla naszej rodziny Krimę, Krimę Sokierę. Nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, z tego co mi wiadomo, to Krimę Sokierę.
Sorcja? Nie wiem.
Także ich pozdrawiamy. Naszego znajomego D T M trzy i kolegę Dawida.
Tak.
Także trzymajcie się.
Do następnego odcinka oglądajcie, bo w następnym odcinku będzie na pewno się bardzo dużo działo. Mm.
Najtrudniejsze C P pięćdziesiąt pięć.
Tak jest.
Długo zapamiętamy.
O, tak. Także może kogoś nawet weźmiemy do tego C P. Nie, nie zgłaszajcie się, bo już mamy jedno, jedną osobę w planie, bo do tego C P będzie, będziemy musieli wziąć jedną osobę. Dobra, nie przedłużamy już. To był krótki odcinek. Myślę, że na nas się nie obrazicie. Ale w kit. Dobra.
<laughs> Niezależne od nas to jest.
To no stale wymyśliło, nie my do nich pretensji. I chu. Dobra. E, do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Zagrajmy w NosTale. Ja, ja jestem freedamian, a to jest Nerloszek. Trzymajcie się, pa.
Na razie.
O chłopie. Bez komentarza.
Brzydko.
Oraz, suka. Oraz naklepiemy <laughs> twoją starą. <laughs>
Twoją starą.